Siemanko, z tej strony BartiPl, witam was w kolejnym, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Block Strike'a, tak. Sorry, że wczoraj nie było odcinka. Może dzisiaj zagramy Hunger Games. Najlepiej na Koloseum. O tu, da się, da się tak udało się. To jeszcze dopiero się najpewniej zaczęło. No to cóż, patrzymy. Albo zrobię może nawet cięcie. Dobra. Jakiś Kamit wygrał. Jakiś chyba Rosjan. To cóż, zaczynajmy. U się źle, źle to zrobiłem. Bardzo źle. Chociaż będę miał jedną skrzynkę. Famas. Mogło być lepiej. Wolałbym czwóreczkę. Taka dziewięć. O panie! Nie ma. Nie ma tak, ja się tak nie bawię. Dostał. pięć ama, czy zabiję go? Tak, już nie mam ammo do Famasa. Mam jeszcze do T K piętnaście. Ammo, amunicję. Dobra, już muszę skrzynki zgarnąć. No, żeby mi ammo po pierwsze odrosło do góry, bo jak się zbiera, to w większości rośnie. M cztery, bardzo dobrze. Teraz może skillujmy tego gosteczka. On tak mało H P miał. Dobra. Jest git. Teraz jest naprawdę, naprawdę dobrze. Nie będę żadnej skrzynki zbierał. Jak będę miał mało amunicji. No to jeszcze ja jeden kostek. Lol, lol. No i nie zabił z T K dziewięć. Niestety. No miałem drugie miejsce, jestem z tego szczęśliwy. Szkoda, że nie pierwsze. Nie wszystkiego nie można mieć. Famas. Dobra, zbieram te trzy skrzynki i tyle. No, M cztery. Teraz T K dziewięć by się przydał. Dobra, Dick, nie najgorzej. Uciekaj gdzieś pan, no. Jest adminem serwera. Ale dostał ładnie.
Het? Dobra, widzicie, że każda, każdy nabój jest dla mnie cenny. Jakaś jedna skrzynka by mi się przydała na odnowienie amunicji. No i to zaraz będę kilował, bo jestem w czwóreczce. Może wygram tą rundkę.
A ty z kim gadasz?
Nagrywam. <clears throat> Dobra. A tu jest wyjście. <laughs> Się tak obkręcam niepotrzebnie. Gościa widziałem tu nas. Chyba. Może poszedł prawo lub lewo. Ty gdzie? To był duch czy co? What? Co to miało być? Duch? Będziecie mogli mi to powiedzieć. Bo on tam na pewno był. Dobra. No gdzie? No tam... Nie wiem, czy miałem zwit, czy co? Ale on gdzieś zniknął. Albo może wyszedł z gry. Możliwe. Ja nie mogę pisać, bo mnie zabiją, już nieraz się tak skończyło. O. Dobra, i będzie przedostatnim naszym killem, mam nadzieję. O nie! O nie! Aby awki nie miał. Mam awkę ma. Czarnym legendarnym to subcio. Subcio dupcio po prostu teraz. Jeszcze mam cztery amunicji do M cztery. Coraz gorzej. Deagle, czy zostanie zabity, czy nie? Raz. Jeszcze jeden strzał. Dostał. Muszę znaleźć skrzynkę jedną, jedną, jedyną skrzynkę. Szkoda, że skrzynki nie odnawiają też życia. Nawet po dziesięć, no i mnie zabił. Ale drugie miejsce. Znów.
Dobra, jest skrzynia. Oni tu będą walczyć. Jest tylko dziewięć. Jej. Subcio. Można teraz grać. Ło, gdzieś pan jest. Ale strzały niecelne. Strasznie. Mam dziewięć ama. Czy starczy, czy nie? Tak. Strasznie mało H P, bo mnie walnął z noża, a nóż dosyć dużo zabiera. No i to jest właśnie taki problem. Mam strasznie mało amunicji, bo strzelałem, tak powiem, na ślepo. To był mój jeden z poważnych minusów. No ale może jeszcze go skilluję i znajdę skrzynkę jedną. No nie. Dobra, mnie nie zastrzeli, nie ma szans. Żeby mieć A W P. W sumie czternaście amunicji. No nie za dobrze. Ale też nie najgorzej, byłem w gorszej sytuacji kiedyś chyba nawet. Bo nie jestem pewien. No nie, i trzy. Teraz wolę z nożem, bo czasami jak chodzę, to sobie przez przypadek wystrzeliwuję. I teraz mam w sumie jedenaście. To nie za dobrze. Jestem w trójce, jej, subcio. Znów. <laughs> Pewnie będę w dwójce i nie wygram. Możecie napisać, kto wygra w tej rundzie. W komentarzach już, już teraz. No. Uuu, w dwójce znów. Zobaczycie, ja to przegram, jestem tego praktycznie pewien. No skrzynkę jedną, nie mówcie, że nie ma. No i serwer znów się rozpada i będę się z wami teraz najpewniej żegnał. Te serwery się z tym nie trzymają tak długo, bardzo, ale to bardzo krótko. No.
No nie masz chyba żadnej skrzynki. Jeszcze może bym zrobił na odcinki z Minecrafta na serwerze. Musiałby być ten, jak on się nazywał, ten jeden z moich widzów. Zaprosić mnie do... O, jest, jest, jest. No i mówiłem, drugie miejsce. Musiałbym mnie zaprosić do gildii, a poza tym na razie teraz jest serwer. Trwają prace nad serwerem. O, tak to ujmę chyba najlepiej. No nie. O kurczę. Nie, to, to ta runda jest już przegrana. Musiałbym go z noży, z noża zabić i mieć tamtą dalszą skrzynkę. Nie, nie, Oskar Team. Proszę. Soj, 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 soj. Soj. Soj, proszę. Błagam. Błagam cię. Błagam. Nie bądź chamski. No wiem, że mogłem napisać z błędami. No ale cóż, zaraz wychodzę, otworzę skrzynkę i będę kończył. Tak, Oskar. Jak się zhańbiłem. Chciałem soj. Jeszcze na YouTube to wyleci. No ale no cóż, no. No dobra. Wychodzę z serwera. Reklamę oczywiście omijamy. No i pamięć praktycznie jak zawsze prawie pełna. Będę musiał moje stare filmy pousuwać. Wybaczcie za to, że w coś wchodzę. Jakieś gry podinstalowywać. Ile mi jeszcze brakuje? Co? No nie, no trzysta tylko. Aha, jeszcze dwie minuty czterdzieści pięć sekund. No to cóż, subskrybujcie, łapkujcie i komentujcie, więc na razie. Cześć!